Przygotowując się do dzisiejszego odcinka, zdałem sobie sprawę, że ostatnio jeżdżę jakimiś takimi trochę tatusiowymi samochodami. Skóra, cichutko, wygodnie, BMW, klimatyzacja. Niedługo zaczniemy jeździć Jaguarami. Tym bardziej cieszę się na dzisiejszy test. Wreszcie jakiś hot hatch. Może nie taki pełnokrwisty, ale dla mnie nie jest najważniejsze, jakie auto ma osiągi na prostej, tylko jak się zachowuje w zakręcie, jak się prowadzi. Nawet zwykłe Seicento Sporting by mnie zadowoliło, byleby było na dobrym zawiasie. Mam nadzieję, że Fiesta Sport w tej kwestii mnie nie zawiedzie. A jako że nie mogę się już doczekać, to dzisiaj zaczniemy test od razu od jeżdżenia. A o pierdołach pogadamy sobie później. Aha, żebyście widzieli, o czym mówimy. Ford Fiesta, 2008 rocznik, czyli nadwozie MK7, siódme już wydanie tego miejskiego auta. Wersja Sport pod maską wolno ssące 1.6, 120 kucy i 152 Nm. Jedźmy. Żeby trochę stopniować niesamowite napięcie tego testu, zacznijmy może od jazdy takiej zwykłej, codziennej. Podczas takiej jazdy auto jest po prostu porządne. Niektórzy uważają, że jest trochę głośne, ale jak dla mnie do 100 na godzinę nie ma z tym żadnego problemu. Silnik słychać tylko wtedy, kiedy przyspieszam. Jak jadę ze stałą prędkością, jedzie się całkiem komfortowo. Dopiero powyżej 120 faktycznie słychać burczenie tego silnika, no ale przecież nie jest to jakaś luksusowa limuzyna, tylko miejski hatchback. Z drugiej strony w ogóle w tym aucie nie czuć prędkości. Wydawałoby się, że takie małe miejskie wozidło to przy 100 na godzinę powinno już robić sporo rabanu. A tutaj spokojnie turlam się na pół gazu, raz, dwa, trzy, cztery, piąty bieg. Nagle ups, 110. Trzeba na to uważać. Zawieszenie jak dla mnie też nie jest za twarde. W porównaniu ze standardową wersją Fiesty to auto jest obniżone o 10 mm i ma utwardzone sprężyny i amortyzatory. Całe szczęście, nie chciałbym jeździć tym zwykłym modelem, musi nieźle bujać. Mimo wszystko nie ma takiego wrażenia jak w za twardych samochodach, że jedzie się jak na deskorolce, podskakując bez przerwy. No a z drugiej strony nie jest to taki komfort jak w pneumatycznie zawieszonych Citroenach, ale przecież nie o to tutaj chodzi. Auto bywa też krytykowane za elektryczne wspomaganie kierownicy i coś w tym jest. Jakbym z jakiegoś powodu miał zamknąć oczy podczas jazdy, to pewnie nie będę w stanie określić, czy jadę jeszcze na wprost, czy już skręcam. Super, że system się wyłącza, jak nie jest używany, czyli podczas jazdy na wprost, dzięki temu spalamy mniej paliwa, ale chciałbym jednak mieć jakiś kontakt z tymi kołami. Ja im mówię, co mają zrobić, a one mi mówią, czy okej, czy może też nie. Dialog to podstawa, a tutaj się trochę czuję, jakbym prowadził monolog.
Silnik? Jest. I jest dialog. Ale ognia w tym dialogu trochę brakuje. Coś tam burczy, coś tam ciągnie. Fajnie, że w dużym zakresie obrotów możemy liczyć na całkiem przyjemne przyspieszenie, ale po systemie zmiennych faz rozrządu oczekiwałbym troszkę więcej. Może dlatego, że jestem przyzwyczajony do hondowskich VTEC-ów, gdzie w momencie tego przełączenia czuć, jakby ktoś dołączył turbo do tego silnika. Tutaj tak naprawdę trudno mi określić, kiedy coś się zmienia. Chyba około 4000 jest jakiś dodatkowy przyrost mocy. Może ktoś z Was wie, w jaki sposób działa w Fordzie ten system i czy czymś się różni od takiego hondowskiego. Tak czy siak, czegoś mi tu brakuje. Fajnie by było, żeby ten silniczek oprócz mieszanki powietrza z paliwem spalał też trochę mojej adrenaliny. A tej jest nie za wiele. Całe szczęście Fiesta MK7 jest o 40 kg lżejsza od swojej poprzedniczki. Jakby była o 100 kg cięższa, jak to czasami się zdarza przy nowszych wersjach, to chyba jednak wolałbym pojeździć Seicento Sporting. A tak, osiągi są całkiem niezłe. Powiem więcej, paręnaście lat temu to byłbym nimi zachwycony. No dobra, mogę się już pobawić? Jak ja lubię małe ośki. W swojej rajdowej karierze troszkę takimi autami jeździłem i mam do nich spory sentyment. A że sporo wtedy trenowałem, to jeszcze całkiem się w tym pewnie czuję. Przygotowując się do tego odcinka, przeczytałem, że nie da się w tym aucie całkiem wyłączyć systemu ESP. Nie, no trudno, będziemy sobie jakoś radzić. Ale klikam tak czy siak, a tu bajka. Komputera brak i robię co chcę. A jak można robić co się chce, to się człowiek czuje jak dziecko. Nie potrzeba do tego ponad 300 koni i bryki za 300 tysięcy złotych. Dzięki Akademii Bezpiecznej Jazdy możemy sobie w bezpiecznych warunkach pojeździć bokami. Warunków nie trafiliśmy idealnych, jest niestety sporo lodu, ale mimo wszystko da się tym autem skręcić. Pięknie się składa z odjęcia. Mniej doświadczonym kierowcom nie zalecałbym wyłączania systemu, szczególnie na mokrej czy bardziej przyczepnej nawierzchni. Ale jak ktoś lubi się pobawić, to powinien lecieć do salonu Forda. Autko bardzo ładnie słucha się przodu. Skręt kierownicą, odjęcie i boczek.
Skręt kierownicą, rękaw i nawrót. Co ja będę więcej gadał? Widać, że jest ładnie. Przyłapałem się w pewnym momencie na tym, że przeszkadza mi blokada na ręcznym. Chciałbym mieć tak jak w rajdówce, gdzie jest cały czas ręczny odblokowany i nie trzeba się zastanawiać nad tym, żeby trzymać ten guzik, tylko można lekko szarpnąć i nawracamy. Fiestę Sport możemy bardzo fajnie prowadzić gazem. Nie wiem, czy widzicie, jak niewielkie ruchy kierownicą wystarczą, żeby auto skręciło. Tyłeczek się fajnie nadstawia. Bez skojarzeń, proszę. Jak jest nawrót, lekkie podcięcie ręcznym i zawróciliśmy. Jeśli to kogoś interesuje, to w Fieście Sport ABS działa również, kiedy jedzie się do tyłu. Zejdźmy na ziemię i popatrzmy, jak auto wygląda. Chyba byłoby fajniej, jakby był czarny na białych ozetach. O, tak jak ten tutaj. Albo od razu niebiesko-czerwono-srebrna. Kojarzycie z kimś takie kolory i takie auto? Ja szczerze mówiąc dopiero podczas przygotowań do tego odcinka zdałem sobie sprawę, że przecież Robert Kubica startuje niby takim samym autem w rajdowych mistrzostwach świata. Jednak szukanie podobieństw w czymkolwiek poza wyglądem i nazwą byłoby raczej naciągane. Pamiętajmy, że topowe rajdówki są budowane od podstaw i z seryjnymi autami nie mają wiele wspólnego. Z tyłu znajdziemy dyfuzor. <laughs> Rozumiem, że przy prędkościach powyżej 200 wytwarza takie podciśnienie, że auto jest silnie przysysane do nawierzchni. Ech, nie wiem, czy wiecie, ale dyfuzor, żeby działał, musi być długi, a auto bardzo nisko zawieszone. No to spójrzcie teraz na to. W wersji Sport znajdziemy też ciekawie wyglądające skrzydło przymocowane do tylnej klapy. Dodaje trochę sportowego charakteru, ale zdarza mu się odpaść w myjni. W środku całkiem sympatycznie. Wnętrze nie wygląda tanio, auto jest całkiem przestronne jak na niewielkie zewnętrzne wymiary. Świetne fotele, dobrze trzymające i wygodne. Od razu się tu poczułem jak u siebie. Nie bardzo tylko rozumiem, dlaczego brakuje wskaźnika temperatury silnika i dlaczego w momencie, kiedy chcę włączyć spryskiwacz przedniej szyby, uruchamia się tylna wycieraczka. No ale każdy ma swoje dziwactwa. Sporo tu fajnego wyposażenia jak na małe miejskie autko. Podgrzewane fotele, multifunkcyjna kierownica, oczywiście otwierane elektrycznie szyby, automatyczna klimatyzacja, Bluetooth z możliwością podłączenia telefonu. Bardzo nam się to przydało podczas kręcenia dzisiejszego odcinka. Podgrzewana przednia szyba, alu felgi, przy czym teraz auto jest na zimowych kołach i stalowych felgach.
No i zabójcza funkcja, rozpoznawanie mowy. Rozumiem jeszcze, żeby zadzwonić do kogoś, kogo mamy w spisie telefonów, ale zmiana prędkości dmuchawy albo usuwanie nazwy zapisanej stacji radiowej, czy też podawanie częstotliwości fal radiowych? To ma być bezpieczniejsze? Napiszcie, czy ktoś z Was używa w samochodzie systemu rozpoznawania mowy do czegoś innego niż podanie adresu nawigacji? Jak widzieliście, miałem z tym autem sporo radochy. Jest bezpretensjonalne, robi co do niego należy, a przy tym nie zabiera w imię bezpieczeństwa radości z jazdy. Doskonale nadaje się też na co dzień. Nie jest za głośne, za twarde, nie za dużo pali. Chyba znowu kończę test pozytywnie, ale ja po prostu lubię samochody. Ten też. Widzimy się.
Ritual unions got me in trouble again.
Zawieszenie jak dla mnie też nie jest za twarde. Ta wersja ma utwardzone sprężyny i amortyzatory i auto jest obniżone o... <laughs> Przepraszam. <laughs> Spoko. Zawieszenie jak dla mnie też nie jest za twarde.